Ale kurwa, czym? Spiralą? Przecież to się rozciąga, Paweł. To jest sprężyna, kurwa. Chodź, jedź stąd, kurwa, bo nie wyrobię. Spirala to jest sprężyna. To jest to samo, co kurwa pancerz od linki od szybkościomierza, kurwa. To jest to samo. To jest to samo spiralą, kurwa. Jedź, kurwa, nie, jedź, bo ja nie dam rady tu, kurwa. No to się wkurwią, no odpowiadał, że mi idzie, kurwa. O, o, czekaj, czekaj, tak, decydujący moment i jedziemy.
Dobra, Zygmunt, jedź.
Rama się naciąga. Zaraz spirala pierdolnie. <laughs> Dobra, jedź, kurwa.